Dzień dobry, witam wszystkich po prawie tygodniowej przerwie. Mam nadzieję, że za mocno nie tęskniliście. Pamiętacie, w zeszłym odcinku rozmawialiśmy o tym porannym zgiełku, o tym zamieszaniu i o tym, aby ostatniego łyka kawy, zanim wyjdziemy z domu, jeszcze móc się napić. Dzisiaj będzie trochę inaczej, a więc dzisiaj nie będziemy się śpieszyć. Dzisiaj zdecydowanie zwolnimy. Dzisiaj usiądziemy, przysiądziemy, pomyślimy o tym, co się dzieje dookoła, nabierzemy dobrej energii, sił i napijemy się przy okazji dobrej, esencjonalnej kawy. A w jaki sposób to zrobić? Ano, jest taki sposób. Nazywa się Slowpresso i to bohater dzisiejszego odcinka. Tak więc ja uciekam mielić kawę i widzimy się za chwilę. Kawa zmielona, a więc możemy zacząć obcowanie. W pewien sposób dla mnie na pewno magiczne obcowanie ze Slowpressą. Słuchajcie, to naczynie jest piękne, naprawdę piękne. A jeżeli jeszcze postawicie je w kuchni, no to będzie nie tylko przyrządzało Wam niesamowitą kawę, ale będzie też piękną ozdobą Waszej kuchni. Tak mi się wydaje. Ja jestem naprawdę mocno zafascynowany i żeby nikt nie myślał, nikt mi za to nie zapłacił. To naczynie naprawdę zdobyło moje serce. No, ja jestem zafascynowany takimi, wiecie, handmade'owymi produktami i takim czymś właśnie jest Slowpresso. Jak pisze autorka Justyna Karamus, Slowpresso wymyślił jej tata, ona tylko, że tak powiem, urzeczywistniła ten jego pomysł, ten jego projekt. Slowpresso otrzymujemy, słuchajcie, w pięknym, estetycznym opakowaniu, który może być już gotowym opakowaniem na prezent. Tak, Slowpresso jest idealnym kandydatem na to, aby być prezentem dla kogoś, kto nie tylko uwielbia i ceni smak kawy, ale też dla kogoś, kto ceni bardzo ładne, estetyczne przedmioty, które będą po prostu ozdobą jego kuchni. Slowpresso jest takim produktem i zdecydowanie na prezent go polecam. Tym bardziej, że w samym sklepie Slowpresso dostępne są nie tylko takie kolory, jak tutaj widzicie, kości słoniowej, ale też kolor morski, czarny, wrzosowy. Masa tych kombinacji można tam znaleźć i myślę, że każdy z Was znajdzie coś fajnego, ciekawego, co może być nie tylko prezentem dla samego siebie, ale też dla kogoś bliskiego, kto uwielbia parzyć kawę. Samo naczynie ręcznie wytworzone znajduje się w pięknym, estetycznym kartoniku, a w środku tego kartonika znajduje się na samym starcie, już zaraz po otwarciu, karteczka z gorącymi pozdrowieniami i życzeniami dobrego dnia od autorki projektu. Następnie w środku, słuchajcie, znajdziecie zestaw 200-250 okrągłych filtrów, które są niezbędne do zaparzenia kawy właśnie w Slowpresso. No i poniżej delikatnie zapakowane elegancko samo naczynie. W zależności od wersji, którą sobie wybierzecie, To Slowpresso może różnie wyglądać. Ja otrzymałem taką wersję z dwoma kubeczkami, a więc w środku znajduje się rzecz podstawowa, a więc dzbaneczek, do którego ta cała esencja kawy będzie nam spływać. Na górze tego dzbaneczka umieszczamy sitko, do którego wkładamy wspomniane wcześniej filtry. Sitko posiada 5 otworów, przez które ta woda będzie nam spływać. Na samej górze z kolei znajduje się bardzo ładna, również estetyczna przykrywka, która pomaga nam w procesie całego parzenia kawy w Slowpresso, bo w Slowpresso kawę parzymy około 4 do 8 minut, słuchajcie. A więc ta przykrywka jest tutaj niezbędna. Po zaparzeniu, a więc po upływie tych 4 do 8 minut, przykrywka zamienia się w podstawkę, na którą odstawiamy sitko. Na samym końcu w naczyniu, tym najważniejszym, a więc dzbaneczku, mamy około 50 ml, słuchajcie, czystej esencji, którą wcześniej zaparzaliśmy. Dodatkowo w zestawie otrzymałem dwa kubeczki, czarki, w których bardzo fajnie, przyjemnie pije się kawę, słuchajcie. Ja do tej pory piłem kawę, czy to czarną, czy kawę z mlekiem w specjalnych filiżankach z grubymi ściankami, bo takie uwielbiam najbardziej. A czarek nigdy nie używałem i powiem Wam szczerze, że w czarce bardzo fajnie się tą kawę pije i te doznania są zupełnie inne, więc myślę, że od dzisiaj w każdej metodzie przelewowej będę używał takich kubeczków, bo ta kawa w jakiś tam sposób zupełnie inaczej smakuje. Tak jak się mówi, że na świeżym powietrzu inaczej smakuje niż w domu, tak samo w takim kubeczku ta kawa smakuje również inaczej. Spróbujcie. Polecam. Słuchajcie, zaczynamy parzyć tą kawę, bo chyba na to wszyscy czekacie. A więc zaczynamy od postawienia, ustawienia na wadze samego naczynia. Tak ja robię. Z racji na to, że aby zaparzyć kawę w Slowpresso, potrzebujemy 50 gramów wody. Tak jest, ta esencja, jak już słyszycie, będzie bardzo mocna. Według przepisu do zaparzenia kawy w Slowpresso potrzebujemy 12 lub 24 gramy średnio zmielonej kawy, ale średnio troszeczkę bardziej w stronę espresso, aniżeli grubiej gdzieś pod dripa. 12 gramów wystarcza na przygotowanie kawy dla jednej osoby, 24 gramy, które idealnie wpasowują się tutaj w tym koszyczku, wystarczy na przygotowanie esencji dla dwóch osób. Możecie oczywiście eksperymentować, możecie, jeżeli lubicie bardzo mocną, intensywną kawę, zrobić sobie taką podwójną dawkę i tą kawę wypić. Nie musicie wcale tej kawy, słuchajcie, rozdzielać na dwie osoby. A więc próbujcie, jeżeli macie tylko do tego okazję. W każdym razie ja posłużę się przepisem tym podstawowym, a więc przygotuję 12 gramów świeżo zmielonej kawy i przygotuję napar dla jednej osoby. A więc umieszczam naczynie do którego ta esencja będzie spływać na wadze. Umieszczam też, słuchajcie, sitko. Włączam wagę i umieszczam w środku papierowy filtr, o którym wcześniej mówiłem. Tych filtrów jest, słuchajcie, 200, 250, to wystarczy na pół roku, jak nie dłużej, codziennego przygotowania kawy. Jeżeli filtry Wam się skończą, można je zakupić na stronie Slowpresso, ale jeżeli nie zdążycie ich zamówić, to tak naprawdę możecie je wyciąć z dowolnego filtra. One mają średnicę około 5 cm. Więc można wyciąć je na przykład z filtrów do Aeropressa albo z filtrów, nie wiem, wszystkich innych, które posiadacie tak naprawdę w swoich domowych kawiarniach. Słuchajcie, woda, której użyjemy, powinna mieć temperaturę około 80-95 stopni. Moja w tej chwili ma, bo zacząłem już, rozgadałem się za bardzo i ma w tej chwili 83 stopnie, a więc czas najwyższy, aby tą kawę zaparzyć. Najpierw, słuchajcie, zalewamy ten papierowy filtr odrobiną tej wody. Ten wrzątek nie tylko spowoduje, że ten filtr straci ten papierowy posmak i ten posmak nie przejdzie nam do kawy, ale jednocześnie ogrzeje też to sitko, które jest na górze, które będzie tą kawę w sobie trzymało, ale też naczynie, do którego ta cała esencja będzie, słuchajcie, nam spływać. A więc przelewamy, czekamy, aż ta woda nam spłynie. Pamiętajcie następnie, aby tą wodę <laughs> oczywiście wylać, bo inaczej cała esencja będzie rozwodniona. Oczywiście kawę ze Slowpresso można pić w sposób bezpośredni, a więc tą 50 ml esencję, ale można też ją sobie rozwodnić. Ja wiem, że te 50 ml, które wytworzy nam się ze Slowpresso, dla mnie jest zbyt intensywne, zbyt mocne. Ja nie lubię pić espresso i tym bardziej Slowpresso to bezpośrednie jest dla mnie za mocne, ale jeżeli doleję do niego kolejne 50 ml wody, 50, 75, 100, bo eksperymentowałem z różnymi wartościami, to kawa ta przybiera automatycznie zupełnie innego smaku i te doznania sensoryczne są zupełnie, słuchajcie, inne. Jeżeli ktoś śledzi Instagrama, to wie, że do zabawy ze Slowpresso użyłem dwóch mieszanek kawy. Pierwsza to Kolumbia, a druga to urodzinowa, limitowana mieszanka od Candy Cane. Pierwsza jest bardzo, wiecie, śliwkowa, gruszkowa. Tutaj mówię o tej Kolumbii. Druga z kolei jest bardzo cukierkowa, bo takie kawy zazwyczaj są produkowane przez Candy Cane. I słuchajcie, te walory naprawdę można wyciągnąć ze Slowpresso, ale są jeszcze inne, one są bardziej spotęgowane, one są bardziej intensywne. No, nie potrafię Wam tego opisać, to trzeba po prostu poczuć, tego trzeba spróbować. Sitko nagrzane, dzbanuszek nagrzany, filtr przelany, wsypujemy więc kawę. Ja staruję sobie wagę, żeby zobaczyć, czy tej kawy mam równe te 12 gramów. No, jest 12 Więc staram się tą kawę rozdysponować w tym sitku mniej więcej na równi. I zaczynamy, słuchajcie, proces parzenia. 50 gramów wody, bo tak jest w przepisie, a więc bardzo mało tej wody wlewamy do tej kawy. I rzecz najważniejsza, nie robimy tego tak jak w innych metodach alternatywnych typu, nie wiem, Aeropress, Chemex czy Drip, a więc nie wlewamy tej wody od razu bezpośrednio na kawę i nie czekamy na ten tak zwany bloom, czyli tą preinfuzję, a leciutko tą kawę, słuchajcie, moczymy. I to moczenie ma polegać na tym, że wlewamy kapki tej wody, aby tą kawę zmoczyć i czekamy około 30, słuchajcie, sekund. U mnie zazwyczaj, aby zamoczyć tą kawę w całości, wlewa się około 11-12 gramów tej wody. Zapach jest już intensywny. W tej chwili, kiedy nagrywam ten odcinek dla Was, to moja czwarta próba. Do tej pory był to Candy Cane, w tej chwili Kolumbia z Bonanzy, więc zapachy bardzo śliwkowe. 30 sekund minęło, słuchajcie, i dolewamy resztę wody. W moim przypadku te 38 gramów. Słuchajcie, znowu nie wlewamy tej wody bezpośrednio na kawę, ale jemy zgodnie z zaleceniami autorki Slowpresso po ściankach, aby ta woda idealnie nam, słuchajcie, spłynęła do tej kawy. A więc 50 ml i lejemy po tych ściankach. I kiedy już te 50 gramów tej wody będzie, używamy pokrywki. I kiedy pokrywka jest już umiejscowiona na górze naszego naczynia, mamy właśnie ten czas na to, aby zwolnić, kochani. I tu jest całe te wow, cały ten flow, który przemawia za korzystaniem ze Slowpresso. A więc to jest teraz ten moment, aby usiąść, pomyśleć nad tym, co mamy dzisiaj do zrobienia, albo myśleć, nie wiem, o niebieskich migdałach po prostu, ale nabrać tej energii, zastanowić się nad tym wszystkim, co się dzieje gdzieś wokół i troszeczkę zwolnić. Po prostu. Nie żyć ciągle w tym biegu, w tym rytmie dnia takim bardzo szybkim, bo często gdzieś tam to życie nam ucieka, słuchajcie, między palcami, bo ciągle jesteśmy zabiegani, bo ciągle się gdzieś śpieszymy, bo ciągle musimy coś zrobić. Nie będę Wam teraz tutaj prawił morałów, bo nie o to chodzi, nie taki jest cel tego filmu, ale naprawdę to Slowpresso pozwala na te kilka minut w ciągu dnia naprawdę zwolnić i pomyśleć sobie nad tym wszystkim i nabrać naprawdę tej fajnej, pozytywnej energii. A więc czekamy 8 minut. Wszystko zależy od tego, jak mocno zmieliliśmy tą kawę. I czekamy, aż ta kawa nam się tutaj przeleje. Finalnie na samej górze w tym sitku ta górna część kawy powinna zmienić się w taką fajną skorupę. Mi trochę to przypomina ciasto takiego murzynka, którego piekła mama czy babcia. Nie wiem, z czym Wam się to kojarzy, a więc bardzo fajny taki coffee cake, zupełnie inny niż w Aeropressie, ale bardzo fajny, śliczny, sympatyczny. No i czekamy na tą kawę. Minęła piąta minuta, a więc widzę już, że temperatura wody ma zdecydowany wpływ na to, jak długo Slowpresso nam się zaparza. Im bardziej gorąca woda, tym to Slowpresso parzy nam się szybciej. Im bliższa tych 80 stopni, tym ta cała ekstrakcja trwa zdecydowanie dłużej. Widzę, że cała woda już przepłynęła nam przez tą kawę i w środku tą całą esencję mamy już gotową. A więc zgodnie z zaleceniami zamieniam pokrywkę w podstawkę. Zostawiam nasze sitko i w środku mam esencję pysznej, pysznej kawy. Słuchajcie, a więc przelewam ją pięknie do naszej czarki, no i próbujemy. Bardzo delikatna, bardzo aksamitna konsystencja tej kawy. Dla mnie za mocna, jak już wspominałem, więc ja pozwolę sobie dolać te 50, no 75 gramów wody i próbujemy. Przyznam Wam się szczerze, że Slowpresso jest dla mnie sporą niespodzianką, sporym zaskoczeniem. Jest dla mnie naprawdę magicznym naczyniem. Nie spodziewałem się, że tak naprawdę z bardzo podstawowego naczynia można zrobić tak dobrą kawę. I to jest chyba ta cała magia w ogóle w alternatywnych metodach parzenia, bo zwykłe espresso wykonane z ekspresu ma w sobie coś fajnego, dobrego, ciekawego, ale nigdy nie wyciągnie z tej kawy tego wszystkiego, co wyciąga właśnie każda inna alternatywna metoda parzenia, z którą możemy eksperymentować, a więc możemy mieć wpływ tak naprawdę na to, jak finalnie ta kawa nam smakuje, bo wszystko zależy od stopnia zmielenia, od użytej wody, od ilości użytej wody, od ilości kawy, od czasu, jaki dajemy na preinfuzję, czy finalnie na przelew tej kawy, czy to w dripie, czy to przyciskaniu przez Aeropress. Słuchajcie, musicie spróbować. Jeżeli macie okazję, ktoś ma Slowpresso, umawiajcie się dzisiaj na kawę, spotykajcie się i przy książce, przy plotkach, to jest Slowpresso, zapaszcie, wypijcie, zwolnijcie przede wszystkim. No niesamowita jest ta kawa. No, musicie spróbować. A więc jeszcze raz gorąco zachęcam Was do tego, aby jeżeli macie okazję spróbować kawy ze Slowpresso, a jeżeli macie możliwość, zamówcie sobie Slowpresso bezpośrednio od Justyny. Z tego co wiem, obecnie jeszcze jest bardzo fajna jesienna już promocja. Z kodem Wrzosowisko można to Slowpresso kupić zdecydowanie taniej. Szczegóły pewnie na stronie, bo też nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten odcinek. Postaram się, aby Slowpresso pojawiło się też w naszym sklepie na becoffee.pl. Jeżeli nam się to uda, dam Wam na pewno znać w opisie tego filmu. I z mojej strony na dzisiaj będzie to już tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Ja zwalniam kolejny raz, będę się chillował i rozkoszował się smakiem kawy ze Slowpresso. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!